Jeśli interesują Cię ponadprzeciętne, pewne i przewidywalne zyski we własnej firmie, to jesteś w idealnym miejscu. Nazywam się Adam Grzesik i na co dzień pomagam przedsiębiorcom zarabiać w sposób mądry i uczciwy. Dlatego witam Cię w podcaście o zarządzaniu finansami, otaczaniu się samodzielnymi pracownikami i lojalnymi klientami. Spodziewaj się konkretów, praktyki i sprytnych rozwiązań. A po dużo więcej zajrzyj na stronę adam grzesik kropka p l. Jak otworzyć swoją pierwszą firmę, nie mając milionów, a właściwie nie mając żadnych środków na start? Bardzo często z tym pytaniem przychodzą do mnie studenci, ludzie, którzy pracują na etacie lub ludzie, którzy po prostu mają pomysł na biznes jakikolwiek i zadają pytanie, skąd wziąć pieniądze. Zanim odpowiem na to pytanie, chciałbym, żebyśmy zrobili sobie dwie rzeczy. Po pierwsze, przez moment chciałbym z wami porozmawiać, jak tak naprawdę wygląda sytuacja dzisiaj na polskim rynku pracowniczym. I drugi element, ile minimum potrzeba pieniędzy po to, aby prowadzić jakąkolwiek działalność gospodarczą, a dopiero później przedstawię, powiedzmy, moją w cudzysłowie receptę. Na rynku polskim pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku funkcjonuje około dwa miliony trzysta firm, z czego dziewięćdziesiąt siedem procent są to mikrofirmy. Mikrofirmy to są firmy, które jednoosobowe, czyli na przykład ktoś pracuje jako samozatrudniony, lub zatrudniające maksymalnie do dziewięciu osób, a więc ponad dwa miliony dwieście polskich firm to są firmy mikro, cała masa tych firm. W całej Polsce zatrudnionych w sektorze przedsiębiorstw jest około dziesięć milionów Polaków, cztery do pięciu milionów pracuje jeszcze w służbach, w urzędach i tak dalej. Powiedzmy na dziesięć milionów aktywnie pracujących w sektorze przedsiębiorstw Polaków. W tych mikrofirmach, w tych najmniejszych firmach zatrudnionych jest około czterech milionów dwustu tysięcy osób. No i tej, z tej masy dziesięć milionów ludzi pracuje, cztery miliony dwieście pracuje w tych mikrofirmach. Z tych czterech milionów dwieście jednoosobowe działalności stanowią około ponad dwa miliony firm, bo na te dwa miliony dwieście mikrofirm dziewięćdziesiąt siedem procent to są działalności gospodarcze, niecałe trzynaście procent to są firmy z osobowością prawną, a więc spółki. I teraz z tej całej masy przedsiębiorców, to jest bardzo ważne, półtorej miliona to są osoby samozatrudnione, które nie zatrudniają nikogo. A więc zostaje nam sześćset do siedmiuset tysięcy mikrofirm, w których w ogóle ktoś znajduje zatrudnienie. Tak wygląda mniej więcej ta rzeczywistość. Czyli prowadzenie firmy nie jest za bardzo popularne, ponieważ osiemdziesiąt procent naszej populacji aktywnej zawodowo wybiera pracę na etacie w sektorze przedsiębiorstw, dosyć duża część wybiera też gdzieś tam w urzędach lub w wojsku lub w innych służbach. Z tej całej masy tylko dwadzieścia procent tych aktywnych zawodowo chce lub przechodzi i otwiera firmy. Więc pierwszy wniosek, który z tego płynie, Nie każdy chce otworzyć firmę, chociaż wiele ludzi ma różne pomysły. Drugi element, kiedy otwieramy sobie firmę, musimy sobie uzmysłowić najniższy możliwy koszt prowadzenia firmy. Tak, ja wiem, że jeśli nie prowadziliśmy firmy w ciągu ostatnich pięciu lat, możemy przez pół roku prowadzić ją bez zusu, później mamy tak zwany mały ZUS, ale jeśli dzisiaj, przełom dwa tysiące dwudziestego trzeciego, liczmy sobie dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, prowadzimy firmę, to te minimalne koszty prowadzenia firmy, nawet gdybyśmy ją prowadzili w domu u siebie, według mnie to jest nie mniej niż trzy tysiące, z czego prawie tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset, tysiąc osiemset pięćdziesiąt będą stanowiły składki na ZUS, normalny ZUS, plus składka zdrowotna. Do tego dojdzie nam jakaś obsługa księgowa, zapłacimy sobie abonament telefoniczny, no i może za trzysta czterysta złotych kupimy sobie jakiś tam sprzęt w leasingu. Więc według mnie ktoś, kto naprawdę tak bardzo skromnie chciałby cokolwiek zrobić, otworzyć działalność, musi zarobić na wydatki minimum trzy tysiące złotych, nie mając żadnego pracownika. Jeśli do tego dodamy pracownika, to najniższa możliwa kwota w dniu dzisiejszym, mówię tutaj o roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, wyniesie około sześć tysięcy złotych. Jak to policzyć? W połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wzrośnie najniższa krajowa do poziomu czterech tysięcy trzystu. Oczywiście nikt nie widział tej kwoty brutto. Pracownik dostaje swoje netto, pracodawca musi trochę więcej zapłacić. Do czterech tysięcy trzystu trzeba dołożyć, a więc pomnożyć przez jeden przecinek dwadzieścia czterdzieści osiem. To jest ta część pracodawcy, którą płacimy. Ja zawsze też właścicielom firm czy przedsiębiorcom zatrudniającym osoby tłumaczę, żeby dołożyli jeszcze niezależnie od tego około piętnaście procent, ponieważ pracownicy przysługują im urlopy lub chorobowe i żeby nie było rozczarowań, po dołożeniu tych kolejnych cztery tysiące trzysta razy jeden, dwa razy jeden, piętnaście robi się prawie sześć tysięcy złotych. A więc warto, żeby sobie to uświadomić, że dzisiaj zatrudniając jedną osobę trzeba zarobić minimum dziesięć tysięcy złotych. Ja bym tą kwotę jeszcze podniósł. Pracując samodzielnie nie może to być mniej niż trzy tysiące złotych, żeby w ogóle wyjść na zero. Więc to jest coś, co tr-, musimy sobie pewną rzecz uświadomić i wiedzieć, kiedy myślimy o firmie, wiedząc o tym, ile musimy docelowo ten nasz pomysł biznesowy powinien przynieść nam pieniędzy. Jeśli czymkolwiek handlujemy lub świadczymy usługi, no to w handlu żyjemy z marży, czyli kupujemy produkt, sprzedajemy go, różnica między ceną sprzedaży a kosztem tej sprzedaży, czyli zakupem, jest to nasz zysk, ten zysk dzielony przez sprzedaż da nam marżę, a w przypadku usług zużywamy pewne rzeczy do tych usług, jakieś tam materiały. Najczęściej, bardzo tak ogólnie mówiąc, przyjmijmy marżę handlową na poziomie trzydziestu procent, a w przypadku świadczenia usług niech ta marża wyniesie nawet osiemdziesiąt czy osiemdziesiąt pięć procent. I teraz jeśli Mamy te koszty, bo to jest też rzecz, której sobie musimy uświadamiać. Jeśli podzielimy sobie to przez marżę, czyli trzy tysiące złotych świadczymy usługi, podzielmy sobie przez zero przecinek osiemdziesiąt pięć, pokaże nam się, czy policzymy sobie tą granicę opłacalności, powyżej której zaczynamy zarabiać. Gdybyśmy mieli malutki sklepik i mielibyśmy jednego pracownika, koszty wynoszą dziesięć tysięcy, marża wynosi trzydzieści procent, dzielimy sobie dziesięć tysięcy przez trzydzieści procent i mamy ten minimalny obrót z naszego pomysłu biznesowego, który musimy osiągnąć. No dobrze, to tyle tej teorii, a teraz porozmawiajmy sobie, jak już wiemy, co nas czeka w tej, nazwijmy to, bieda przyszłości ryzykownej, porozmawiajmy sobie, jak się po kolei tworzy firmę od zera do bohatera. Oczywiście, jeśli ktoś ma fajny pomysł biznesowy i znajdzie inwestorów lub znajdzie wspólników, którzy być może będą inwestorami, no to myślę, że tak od miliona złotych możemy myśleć o czymkolwiek, żeby otworzyć normalnie działającą firmę. No, dobrze byłoby mieć dwie czy trzy bańki, żeby sobie w-, tutaj w to ruszyć. Ale kiedy nie mamy żadnych środków na start, czyli mamy swój pomysł, to do tego pomysłu zawsze, absolutnie zawsze musimy dołożyć budżet, ale żeby też nie demonizować, nie musicie biec na stronę V O D Adam Grzesik i kupować budżetu. Chodzi o to, żeby sobie policzyć te koszty, więc na pewno sobie trzeba policzyć koszty zusu i nie patrzmy w przyszłość za dwa lata, że na razie nie musimy nic płacić, później zobaczymy, co będzie. Musimy doliczyć sobie zdrowotną. Trzeba wiedzieć, czy będziemy na ryczałcie, czy będziemy na skali podatkowej, na książce przychodów i rozchodów i czy będziemy się rozliczać ze skali, czy z liniówki, a księgowa nie zawsze nam pomoże, dlatego że księgowość nie lubi ryczałtów, bo nie ma z tego za dużo pieniędzy. Księgowości lubią spółki i lubią książki przychodów. Więc pierwszy element tej całej układanki to jest pomysł i zabudżetowanie w sposób bardzo pesymistyczny, oszacowanie wydatków. I tutaj pierwsza lekcja dla ciebie. Wydatki licz w skali roku. ZUS policz razy dwanaście, księgowość razy dwanaście, wynajem biura razy dwanaście. Popatrz na to w skali roku. Masz pomysł? Zanim zaczniesz myśleć o przychodach, skalkuluj swoje wydatki. Więc pierwszy ten element brzmi: mam pomysł, dwa, patrzę na budżet i czy ja w ogóle zarobię na koszty. Zakładam, że mógłbyś pracować za darmo. Etap numer dwa prowadzenia firmy to jest zdobycie klientów. I teraz oczywiście, być może otwierasz firmę, bo ktoś da ci tych klientów. Masz jakiegoś kolegę, przyjaciela, znajomego, będziesz podwykonawcą, no to albo komuś trzeba będzie odpalić jakąś działkę za tych klientów, jakąś prowizję, albo robić coś po taniości, no bo do-, nie musieliśmy płacić za marketing i za pozyskanie, albo wydamy te pieniądze na marketing. Więc tworząc biznes, tworząc firmę, pierwszym, najważniejszym wyzwaniem jest zdobycie takiej liczby klientów, którzy pozwolą nam na utrzymanie naszej firmy. Szerzej o tym mówię u siebie na blogu, na stronie internetowej adam grzesik kropka p l w artykule Cztery etapy rozwoju firmy. Kiedy już zdobędziesz tych pierwszych klientów, to na podstawie rozmów z nimi, na podstawie profilowania tych klientów, badania ich potrzeb, tym trzecim etapem, już czyli mamy pomysł, dwa, mamy klientów, jest budowa oferty. Bardzo często tworząc firmę, dzisiaj masz jakiś pomysł, ale w zależności od tego, jakich klientów pozyskasz, ten pomysł zacznie ewoluować, więc mając już pewien rynek zbudowany, na pewno będziesz się zmierzyć z czymś takim, że trzeba będzie dopasować ofertę do tych klientów, to właśnie pod nich będziesz zmieniał specyfikę swojej branży. Kiedy, i to jest ten element pracowania trochę nad marżą, dopasowanie oferty, zaczynamy zarabiać jakieś pieniądze, na czwartym etapie zaczynamy to skalować. Skalować możemy poprzez technologię, czyli inwestujemy w zarządzanie procesami albo w oprogramowanie, a najczęściej w klasycznym ujęciu skalujemy poprzez umiejętność doboru zespołu. I tutaj jest ta bardzo ważna cecha, która jest jakby no, niezwykle ważna do tego, aby umieć rekrutować, wdrażać tych ludzi, zarządzać nimi. Więc gdybyśmy mieli sobie to wszystko w ten sposób jakby podsumować, popatrzmy, jakich kompetencji potrzebujesz, zanim zdecydujesz się otworzyć firmę. Według mnie pierwszą kompetencją to jest umiejętność liczenia. Możesz nie lubić matematyki, ale dodawanie, odejmowanie i mnożenie, takie podstawy, czym jest marża, jak wygląda system podatkowy, na którym będziesz pracować i ile musisz zarobić, musisz się tego nauczyć. Czyli mamy pomysł i budżet. Drugi pomysł układanki to jest umiejętność sprzedaży, czyli umiejętność przekonania osoby, która patrzy, nie jest jeszcze zdecydowana, do tego, aby od ciebie kupiła. Trzeci element to jest element sposobów pozyskiwania nowych obserwatorów, czyli musimy się nauczyć marketingu, reklamy tego produktu, to też będzie prezentacji tego produktu. Na kolejnym etapie, kiedy pojawią się osoby, będziesz potrzebować kompetencji umiejętności rozmawiania z ludźmi, czyli takie miękkie kompetencje rozwiązywania problemów, dyplomacji, porozumiewania się. Im wyższe stanowisko w firmie, tym ta kompetencja dogadywania się z ludźmi jest coraz ważniejsza. No i teraz, wiedząc jakby o tym, co nas będzie czekało, moja propozycja jest taka, aby myślenie o swojej firmie zacząć, nie mając oczywiście pieniędzy, bo jeśli mamy pieniądze, to nie ma większego problemu, po prostu patrzymy, czym możemy zaryzykować. Ale gdybym dzisiaj miał dać lekcję moim dzieciom, mojej córce Monice, synowi Filipowi, tobie być może, drogi słuchaczu, to powiedziałbym tak, zacznij od tych prostych etapów, czyli dobry, genialny pomysł i opakowanie swojej oferty w coś, co będzie bardzo atrakcyjnego. Dwa, zacznij uczyć się sprzedaży, przekonywania klientów. Trzy, zacznij uczyć się budowania relacji z innymi ludźmi, zarządzania nimi, wydawania może poleceń i tak dalej. Jak to można zrobić? Przede wszystkim zacząłbym, jeśli jest taka możliwość, od czegoś, co się nazywa działalnością nierejestrowaną. Oczywiście jest mnóstwo poradników, natomiast ona ma pewną wadę, można ją stosować w stosunku do osób fizycznych, czyli nie możemy świadczyć usług dla firm i tak dalej, bo będzie to umowa zlecenie. Natomiast jeśli możesz, to bardzo mocno bym się zastanowił, zastanowił nad działalnością rejestrowaną. Pracujesz gdzieś tam, coś sobie robisz, może podorabiasz właśnie w temacie działalności nierejestrowanej. To nie musi być twoja docelowa oferta, ale chodzi o to, żeby nauczyć się pozyskiwać, zdobywać nowych klientów. Czyli to mamy pierwszy pomysł. Drugi pomysł, który możemy wykorzystać, zanim zaryzykujemy pieniędzmi własnymi lub obcymi, to jest traktowanie siebie jak w cudzysłowie spółkę z o o. Co to znaczy? Być może jesteś studentem, być może pracujesz gdzieś na etacie. I teraz, ponieważ pamiętajmy o tych trzech kompetencjach, które musimy posiadać, co warto zrobić? Przede wszystkim warto skupić się w tym obszarze, w którym my dzisiaj pracujesz, tym, czym się zajmujesz, na rozwiązywaniu problemów. Jeśli gdziekolwiek pojawi się jakiś problem, wokół ciebie będą różni maruderzy, ludzie roszczeniowi, et cetera, ty szukaj rozwiązania problemów. W firmie, w której pracujesz, idź do miejsca, gdzie jest dużo problemów, gdzie przychodzą dostawy na przykład. Postaraj się być jak najbliżej klienta. Zacznij sobie w swojej głowie, a później na kartce papieru przeliczać, ile ta firma zarabia. Wbrew pozorom najczęściej firmy zarabiają pięć do piętnastu procent, w działalnościach czasem około dwudziestu procent. Więc zacznij kalkulować po to, aby zrozumieć model biznesowy i model finansowy firmy, w której pracujesz, tak jakbyś ty był doradcą. Więc popatrz na swoją firmę jako bycie doradcą. Po drugie, motywuj się sam. Nie czekaj, aż szef przyjdzie do ciebie i powie, hej, weź się do pracy, tylko budząc się, pomyśl o tym, czego się dzisiaj nauczysz. Bo zanim się otworzy własną firmę, warto nauczyć się na błędach innych firm, innych ludzi, być może tam, gdzie dzisiaj przebywasz, pracujesz, rozwiązując mnóstwo problemów. Trzeci element to jest edukacja. Pomyśl o tym w przyszłości, mając oczywiście swój pomysł w głowie na swoją firmę, jakich kompetencji będziesz potrzebować i zacznij się tego uczyć. Oczywiście no dzisiaj, jak przyjdziesz do szefa i powiesz, że no, chciałbym się nauczyć, nie wiem, marketingu, sprzedaży, tu jest taki kurs, bo włożysz to do tej firmy, w której pracujesz, być może zdobędziesz na to finansowanie. A więc te rzeczy powinny być inicjowane przez ciebie. Rozwiązywanie problemów, szukanie modelu biznesowego, usprawnienia, edukacja, motywacja. I czwarty element to jest reklama, czyli pracując w firmie, w której dzisiaj jesteś, zacznij się reklamować. Zacznij mówić o tym, co zrobiłeś, co osiągnąłeś. Pokaż szefowi, jak pomagasz. I Myśląc o sobie nie jako o pracowniku na zasadzie siedzę i mi się należy, tylko jestem takim, w cudzysłowie, mikroprzedsiębiorcą, jestem taką firmą, która świadczy usługi mojemu, mojemu szefowi, zmienisz troszeczkę swoje myślenie. Co możesz w tym czasie zrobić? W tym czasie możesz zacząć dwie rzeczy robić. Po pierwsze, rysować swoją firmę na kartce papieru lub na jakichś tam makatkach czy w oprogramowaniu pewnym, czyli tworzyć swój pomysł biznesowy. Pamiętaj o analizie SWOT, silne, mocne strony wewnętrzne, zewnętrzne i tak dalej. Pamiętaj też o tym, aby trochę się nauczyć budżetowania i zacząć sobie robić pewne tabelki. Jeśli dla ciebie dzisiaj budżetowanie jest skomplikowane, to przejdź tylko na cash flow, czyli na to, kiedy mógłbym dostać pieniądze i kiedy mógłbym wydać te pieniądze w ramach własnej firmy. Genialnym według mnie rozwiązaniem, które warto, żeby każdy z was rozważył, to jest multilevel marketing. Wiele ludzi sceptycznie do tego podchodzi. Amway, Oriflame, Avon, et cetera. Natomiast tak naprawdę jest to fajna szkoła życia pod warunkiem, że oczywiście no być może to będzie twój biznes, ale warto sobie to rozważyć, ponieważ to jest coś, co pozwala zdobyć szybko pieniądze, nie ponosząc żadnego większego ryzyka, no poza swoim wysiłkiem. To jest tak zwany marketing wielopoziomowy. Jak on mniej więcej działa? Firmy w marketingu wielopoziomowym, więc pomijam Oriflame, Avon, ja z salonem kosmetycznym jesteśmy w firmie Wellu Larens i od wielu, wielu lat pracujemy. Zresztą w mojej karierze od trzydziestu lat gdzieś ten multilevel marketing się przewijał, może nie bardzo dynamicznie, ale jest to fajne dodatkowe źródło. On polega na tym, że trzeba, firma marketingowa ma bardzo wyjątkowy produkt, który decyduje się sprzedać tylko przez sieć swoich reprezentantów i tak dalej, i tak dalej. Więc szukasz firmy, która ma fajny produkt, który by sprzedawała w tym systemie multilevel marketingu i teraz wiel-, można to zarabiać na tym na kilka różnych sposobów. Po pierwsze, możesz kupić produkt dla siebie i możesz go sprzedać. No, do tego jest niestety potrzebna działalność gospodarcza. Ale możesz zrobić też coś innego. Dzisiaj większość firm umożliwia zrobienie strony, czyli jakby nie inwestujesz jakichś tam olbrzymich pieniędzy, tylko wchodzisz do takiej firmy w marketingu wielopoziomowym, masz swoją zrobioną podstronę i kierujesz potencjalnych klientów czy ludzi, z którymi uczysz się rozmawiać, budując sobie, czyli ucząc się sprzedaży, na tą swoją stronę. Oni kupują produkty z firmy, a ty otrzymujesz prowizję, tak? Czyli na przykład, no pewnie to będzie trochę mniej niż ta marża z produktu typu kup i sprzedaj, ale za pośrednictwo mo-, są sposoby, aby ominąć to i nie otwierać działalności gospodarczej. Więc to jest taki kolejny element, który warto sobie zrobić, ponieważ nie ma żadnych kosztów. Cały czas mówimy o tym, że nie mamy pieniędzy, ale chcemy się pewnych rzeczy nauczyć, zarobić je, odłożyć, dorobić na ten moment, a później może przejść na całkowicie na prowadzenie firmy.
Dodatkowo w tych firmach bardzo często z klientów można rekrutować partnerów biznesowych. W uproszczeniu działa to w ten sposób, że ja zapraszam ciebie do współpracy, pomagam ci, uczę cię, czym są produkty, jak je sprzedać i jak zrekrutować kolejnych partnerów biznesowych i opiekuję się takimi dwoma lub trzema bezpośrednio osobami i uczę ich, jak mają uczyć innych. W związku z tym mogę jeszcze tam zarobić, dostać jakiś samochód albo dodatkowe profity z tej tak zwanej struktury i z opieki nad strukturą. Mówię o tym dlatego, że jeśli dzisiaj pracowałbym na etacie, byłbym studentem, myślałbym o swojej firmie, to szukałbym rzeczy takich, gdzie ktoś inny mi sfinansuje doświadczenie, czyli moje błędy. Albo idę w temat kadry menedżerskiej, rozwijam się w jakiejś firmie, rozwiązuję ich problemy i uczę się zarządzania pracownikami, uczę się schematu biznesowego, albo wchodzę do multilevel marketingu, albo otwieram sobie tak zwaną działalność nierejestrowaną. I dopiero wtedy, kiedy rozrysowałem sobie na kartkach papieru, policzyłem sobie rzeczy budżetowe, zdobyłem przez dwa, trzy lata to doświadczenie dotyczące budowy swojej firmy, skalkulowałem ten pomysł, być może odłożyłem część pieniędzy gdzieś tutaj sobie u siebie z boku, przygotowałem się do tego, żeby zaryzykować swoimi pieniędzmi, to wtedy dopiero otwieram swoją firmę, czyli moja sugestia jest taka, jak najdalej od siebie odkładałbym element związany z kosztami zusu, z otwarciem tej działalności na tyle, na ile można, czyli ryzykowałbym pieniędzmi innych ludzi i uczyłbym się w innych firmach. W momencie, kiedy otworzy się firmę, większość ludzi popełnia taki błąd typu muszę mieć laptopa, biurko, obkleić sobie samochód, zrobić wizytówki, strona internetowa. Nie. Otwierając firmę, musisz natychmiast sprzedać. A więc zacznij sprzedawać, zacznij rozmawiać z klientami, zacznij się reklamować i kiedy pojawią się pieniądze, kiedy będziesz miał wystawić pierwszą fakturę, dopiero wtedy otwórz działalność gospodarczą lub tam załóż spółkę i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, że będziesz potrzebować na pewno pieniędzy. W twoim pierwszym ujęciu postaraj się, jeśli możesz, ograniczyć na maksa koszty. Firma w domu, raczej bądź podwykonawcą. Postaraj się, jeśli dajesz rabaty, żeby klient najpierw zapłacił przed konsumpcją, później ty dopiero, czyli tak zwany dropshipping, bez pieniędzy, on ci płaci z góry albo kupuje jakiś voucher u ciebie lub płaci ci zaliczkę, ty wykonujesz tą pracę. Bo przepływy finansowe będą absolutnie kluczowe. Znam wiele firm, które mają genialny pomysł biznesowy, ale bankrutują, bo nie mają pieniędzy. Więc ważne jest to, aby zadbać o te pieniądze. Kolejnym etapem, kiedy już otworzysz firmę, pamiętaj, że pieniądze w firmie nie są twoje. Ty zarabiasz tylko na tym, że kontrolujesz przepływ tych pieniędzy. One wpływają, Wydajesz je na działalność w twojej firmy i na końcu być może część zabierzesz. I tu jest moja sugestia taka, aby przede wszystkim w początkowej fazie budowy twojej firmy nie żyć ponad stan. Super telefony, ekstra laptopy i samochody nie są dla nas, nie są dla ciebie. One przyjdą dopiero na końcu, kiedy zaczniesz zarabiać pieniądze. W pierwszej fazie rozwoju firmy najważniejszą rzeczą, z mojej perspektywy, jest reinwestowanie pieniędzy. Jeśli możesz, nie wyciągaj pieniędzy z firmy, trzymaj je w firmie i cały czas reinwestuj je w biznes. Według następującego kryterium. Inwestuj w aktywa dochodowe. Jeśli masz za coś zapłacić, to zadaj sobie pytanie, czy to, co kupujesz, komputer, telefon, sprzęt, pracownik, biuro, czy to, wydając pieniądze dzięki temu, lokując je w pewne aktywo, czy to aktywo przyniesie ci pieniądze, będzie dla ciebie zarabiało, czy będzie wyciągało pieniądze ci z kieszeni. Kluczem w początkowej fazie działalności są aktywa dochodowe. Większość ludzi z wygody inwestuje w aktywa niedochodowe. I zacznij myśleć tak o swojej firmie jako spółce giełdowej, czyli firma zarabia, ty jesteś na końcu tego łańcucha pokarmowego. Jeśli już w firmie pojawią się pieniądze, to sięgnij po wypłatę, ale naprawdę mega, mega, mega skromną, dlatego że wszystkie pieniądze, które zarobisz, będą się nazywały dywidendą i czekają na ciebie po kwartale, po pół roku czy po roku. Więc tu nie chodzi o to, żebyś, o ale fajnie, zachłysnąłem się, wpadło mi trzydzieści, pięćdziesiąt, sto tysięcy złotych, teraz sobie pożyję ponad stan, bo nagle się okazuje, że to nie były twoje pieniądze, tylko pieniądze, którymi trzeba było zapłacić sobie dostawcami. Więc z mojej perspektywy, gdybym miał dzisiaj moim dzieciakom doradzać, to bym poszedł w temat następujący. Zacznij tworzyć tą otoczkę, czyli zacznij tworzyć markę swojego produktu, zacznij opisywać model biznesowy, swoje usługi, aby były one atrakcyjne. Naucz się liczyć, miej świadomość kosztów, które są w twojej działalności. Na kolejnym etapie naucz się sprzedawać, naucz się promować, rozmawiać z klientami, przekonywać ich do swoich racji. W kolejnym etapie naucz się pozyskiwać nowych klientów, czyli ściągnąć nowych obserwatorów, systemy poleceń, właśnie marketingu, rek- rekomendacji po to, żeby ich zamienić w dobrych klientów, a później zacznij zastanawiać się, jak możesz budować mądre relacje, aby nie być tylko kolegą, tylko jak być szefem, czyli jak zatrudniać ludzi, jak ich wdrażać, jak ich wynagradzać. W tych wszystkich elementach budżet, liczenie i pamiętanie o tym, że wszystkie pieniądze są na końcu, a nie na początku tej drogi, jest absolutnie kluczowe. Czy biznes jest ok? Hmm. Jeśli napędza cię wygoda i komfort, To nie. Natomiast prowadzenie firmy polega na tym, że przez pierwsze dwa do pięciu lat lub czasem dłużej jest ciężko po to, żeby później, żebyś później miał wolność i żeby ci było łatwo. Mentalnie dzisiaj, jeśli kogoś napędza wygoda, będzie miał problem z tym, żeby otworzyć firmę. Jeśli chcesz, żeby ci było wygodnie teraz, być może mniej wygodnie ci będzie później. Otwierając firmę, teraz będziesz cierpieć. Teraz będzie niebezpiecznie, będzie ciężko. Po to, żeby w przyszłości było dużo łatwiej. Mam nadzieję, że za dużo nie nakręciłem, ale odpowiadając na wasze pytanie, raczej szukałbym kompetencji, które są niezbędne do prowadzenia firmy, a nie pomysłu na zdobycie pieniędzy, bo pieniądze można zdobyć w miarę prosto i łatwo, natomiast kiedy nie masz jak ich oddać, to już nigdy nie otworzysz firmy, a to nie jest najlepszy sposób. Tworzenie firmy to proces. I na sam koniec odpowiem na pytanie, bo często ludzie się pytają, w jakim tempie mogę rozwijać firmę. Już odpowiadam. Jeżeli twoje zyski z całego roku wynoszą x procent, przyjmijmy, że zrobiłeś pewien obrót na przykład miliona złotych i według księgowości plus tam różnych twoich zapisków, szara strefa i tak dalej, skalkulowałeś, że zostało ci dwieście tysięcy, a więc dwieście tysięcy, czyli twój zysk roczny podziel przez twój przychód, czyli przez całą sprzedaż. W tym przypadku mamy dwadzieścia procent. Odejmij od tego swoje koszty życia, to ile potrzebujesz na wziąć sobie swojej wypłaty. Przyjmijmy, że wziąłeś sto tysięcy, została ci stuwa. A więc tą stówę, którą inwestujesz, te dziesięć procent to jest tempo rozwoju twojej firmy. W takim tempie możesz się rozwijać. Te pieniądze możesz przeznaczyć na maszyny, urządzenia, technologie pracowników albo na wzrost towarów na magazynie lub na wzrost należności. To jest normalne, zdrowe tempo rozwoju, tak zwane organiczne. Jeśli chcesz się rozwijać szybciej, będziesz musiał, musiała pozyskać pieniądze z innych źródeł lub z innego miejsca. Więc pamiętaj o tym, że tworzenie firmy to jest proces prosty, powtarzalny, ale trzeba się go nauczyć. Trzymam kciuki za twój sukces. Pracuj mądrze, a nie ciężko. Dziękuję i doceniam twój czas. Zapewne należysz do osób przedsiębiorczych, dlatego na pewno zaobserwujesz mój kanał, a po dużo więcej zapraszam cię na stronę adam grzesik kropka p l. Wszystkiego zyskownego.